K2 wydawnictwa Rebel. Gra od 1 do 5 graczy na 60 minut, 8+. I rozpakowujemy, oszukany unboxing. Mamy od razu tutaj, rzuca nam się oczy instrukcja, która jest bardzo przystępna tutaj z obrazkami, ale jedziemy na szybko. I co jest piękne, mamy tutaj oczywiście tryb solo tej gry i podsumowanie tury na końcu. Piękne. Instrukcja w języku angielskim. Gra jest niezależna językowo, ale jeżeli będziemy mieli znajomych, to którzy tylko po angielsku, to łatwiej będzie tłumaczyć. Tak, kafle pogody, planszetki graczy. Na 5 osób można grać, jak już wspomniałem. I mamy naszą planszę, która jest górą. Tak, jest ona także dwustronna. Z drugiej strony mamy inny rozkład, co też zwiększa nam trochę regrywalność. Do tego mamy dużą talię kart. Mamy znaczniki ryzyka, które będziemy odkrywać też tutaj w ciemno, bo nie wiadomo, jakie ryzyko będzie. I mamy piękne kolorowe mepelki. Mepelki, znaczniki. I to by było całość. Jeżeli potrzebujecie instrukcji bądź macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem, bo tą gierkę już grałem parę razy i mogę osobiście polecić. Bardzo fajna jest. Dzięki, na razie.